Moja droga, bardzo się cieszę, że oglądasz to wideo, ponieważ chciałabym się z Tobą podzielić ofertą świąteczną, którą przygotowało Mary Kay. A są to wyjątkowe produkty, ponieważ to są najlepiej sprzedające się kosmetyki w zestawach świątecznych i w każdym zestawie jest jeden pełnowartościowy produkt w prezencie. Mamy w tym roku 5 zestawów i pokażę Ci po kolei każdy z nich. Oferta jest od 7 listopada do 20 grudnia, bądź do wyczerpania zapasów. Także jeżeli coś Ci się spodobało i chciałabyś zakupić dla siebie, to absolutnie nie zastanawiaj się, bo jest to idealny moment, abyśmy mogły kupić prezent dla siebie na Mikołaja, na święta. Być może jest to też dobra okazja, aby zrobić komuś prezent z bliskich Tobie osób. Jeżeli będziesz też potrzebowała pomocy w doborze dla siebie czy dla kogoś kosmetyków, to jak najbardziej Ci służę pomocą. Moja droga, no to co? Zaczynamy. Pierwszy zestaw świąteczny, który używam od ponad 5 lat, bo w skład wchodzi cudowny zestaw, a nazywa się Świąteczny Blask. To mleczko 4 w 1. I jeżeli mnie oglądasz, to wiesz, że codziennie rano i wieczorem używam do demakijażu i zmywania nadmiaru sebum. Do tego jest eliksir przedłużający młodość. Jest to krem intensywnie nawilżający, prostujący drobne linie zmarszczek. I do tego dwa produkty. Strażnik młodości na dzień i serum regenerujące na noc. I mamy tutaj składniki, które odbudowują kolagen i elastynę, czyli rusztowanie naszej skóry. Mamy tutaj również niacynamid, który działa nawilżająco, rozjaśniająco przebarwienia, działająco przeciwstarzeniowo i przeciwkrostkowo i peptydy przeciwzmarszczkowe. I piątym produktem w prezencie jest pełnowartościowe serum z witaminą C plus E. No i teraz, moja droga, podam Ci cenę. Słuchajcie, tyle tego, że mi rąk brakuje. Cały ten zestaw jest o wartości 777 zł, ale mając witaminę C o wartości 287 w prezencie, płacisz tylko 490 zł i mamy wersję do skóry suchej, normalnej oraz wersję do skóry mieszanej i tłustej. Kolejny zestaw świąteczny to Ekspres Polarny, który składa się z zestawu do mikrodermabrazji. I ten zestaw odpowiada za złuszczanie martwego naskórka, a jak doskonale wiemy, niezłuszczony martwy naskórek odkłada się w zmarszczkach i je pogłębia. Więc jeżeli chcemy być długo młode, proste, bez zmarszczek, to raz w tygodniu zestaw do mikrodermabrazji. Jeżeli chcesz się pozbyć blizn, przebarwień, to również zestaw do mikrodermabrazji raz w tygodniu wystarczy na rok czasu i dostajesz do tego w prezencie krem pod oczy. Czyli mamy zestaw o wartości 454 zł, a Ty płacisz tylko 292 zł, bo krem pod oczy algowy, przeciwzmarszczkowy, redukujący opuchnięcia i obrzęki masz w prezencie.
Zestaw nawilżający, który nazywa się Świąteczny Patrol, to taki bogaty krem algowy, który bardzo intensywnie nawilża naszą skórę i on zostawia, jak się nakłada krem i delikatnie rozmasowywuje, to zostawia takie, jakie mam wrażenie, jakby się woda rozbryzgiwała na naszej twarzy. To jest taki gęsty, gęsty krem, bogata formuła, ja go uwielbiam. O, i teraz czuję takie, wiecie, jakby się woda rozlała. To jest takie nie do opisania uczucie, natomiast bardzo silnie nawilżające. Do tego też mamy booster z kwasem hialuronowym. Jest to dermokosmetyk, który odbudowuje naszą strukturę skóry. Wiecie, jak sobie gdzieś uszkodziłyśmy poprzez złe kosmetyki, to mamy tutaj kwas hialuronowy, który nawilża, i ceramidy, które odbudowywują naszą skórę. No i do tego w prezencie płyn hialuronowy Eliksir Młodości. I wartość tego zestawu to 415 zł, natomiast Ty płacisz tylko 318 za te dwa produkty, bo płyn hialuronowy jest w prezencie. Ale Świąteczny Patrol to również można do wyboru mieć oto też krem algowy, ale forma beztłuszczowa, forma żelu. Ja ją uwielbiam, ponieważ świetnie mi się sprawdza pod makijaż. Jak maluję panie, to już jest taka żelowa, beztłuszczowa. Wszystkie panie, które mają skórę mieszaną, przetłuszczającą się, uwielbiają ten krem, ponieważ go nie czuć na skórze. Do tego booster hialuronowy i w prezencie płyn hialuronowy. Zestaw Satynowa Zima jest to zestaw dla każdego, ponieważ przygotowywuje nasze usta i nasze dłonie do okresu jesienno-zimowego, ponieważ tutaj w składzie, słuchajcie, mamy peeling cukrowy, żeby złuszczyć martwy naskórek na ustach i wokół ust, żeby nie powstawały zmarszczki i żeby pomadka przepięknie wyglądała. Jest na bazie trzciny cukrowej, taki drobny peeling, zmywamy go i nakładamy balsam, który bardzo silnie nawilża, z masłem shea i masłem jojoba. No i do tego, słuchajcie, krem do rąk w prezencie. Czyli mamy tutaj produkty o wartości prawie 200 zł, natomiast płacimy 135 zł, ponieważ krem do rąk mamy w prezencie. Dla nastolatek, jak nie wiemy, co kupić pod Mikołaja, jest to niesamowity, niesamowity zestaw. I na końcu mamy zestaw Mroźna Malina, który składa się z kremu CC. Jest to połączenie kremu nawilżającego i fluidu, dające takie, bym powiedziała, lekkie krycie, ale zobaczcie, bardzo taka fajna, rozświetlająca, nawilżająca formuła w takim odcienie lekko, lekko ciepłym i do tego pomadka Zobaczcie, jaka piękna ją mam na ustach. To jest mroźna, mroźna malina i słuchajcie, w prezencie mamy tusz do rzęs. I cena to jest ponad 300 zł wartości kosmetyki. Płacimy tylko 236. Szukałam kremu CC, żeby Wam pokazać. I tusz Fanorama dostępny w zestawie w prezencie. Oferta świąteczna trwa od 7 listopada do 20 grudnia bądź do wyczerpania zapasów. Kiedy się wyczerpią, nie wiadomo, natomiast jest bardzo duże zainteresowanie. Jest to niesamowity sposób na to, żeby zrobić sobie prezent na Mikołaja, pod choinkę dla siebie, dla koleżanki, mamy, siostry, przyjaciółki, żeby polecić te kosmetyki, żeby inne kobiety mogły się również cieszyć. Ja jestem od tego, żeby pomóc dobrać Ci odpowiednie kroki pielęgnacyjne dla Ciebie, jeżeli jesteś moją klientką, konsultantką, albo dla Twoich bliskich. Zapraszam Cię do kontaktu. Oczywiście służę swoją wiedzą i pomocą. A jeśli jesteś konsultantką, to pamiętaj, że na wszystkie zestawy świąteczne masz 40% rabatu. I tak na ten cudowny zestaw, który jest o wartości 499 zł, witamina C 287, czyli razem 770 zł, to nie płacisz 490, tylko 290 zł po rabacie za te wszystkie kosmetyki. To jest, słuchajcie, taniej niż w Biedronce i to dotyczy każdego zestawu świątecznego, więc nawet się nie zastanawiaj, tylko uzupełnij swoją kosmetyczkę o te cudeńka, które Ci wystarczą na kolejne miesiące dbania o siebie, bo jeżeli Ty nie zadbasz o siebie, to uwierz mi, nikt inny o Ciebie nie zadba.